Hasta la vista, baby!
Dzień dobry, witam. Zacznę od wpisu w Wikipedii, jaki znalazłem na temat Nokii 2630. Telefon komórkowy firmy Nokia, jeden z pierwszych modeli Nokii z dostępem do internetu. Lekki i najcieńszy telefon komórkowy fińskiego producenta. <clears throat> Jego wymiary to 105 razy 45 razy 9,9 mm. Waży tylko 66 gram. Ma Bluetooth, aparat fotograficzny, baterię o pojemności <clears throat> 700 mA, która potrafi utrzymać w trybie czuwania do 13 dni, a także system głośno mówiący i radio FM. <clears throat> Telefon nie ma możliwości rozszerzenia o kartę pamięci. Posiada możliwość połączenia z internetem w technologii EDGE i GPRS. No i tutaj niżej <clears throat> możemy znaleźć charakterystykę całą telefonu, funkcje multimedialne, komunikacja, oprogramowanie, internet, wyświetlacz. Taki właśnie <clears throat> telefon, praktycznie identyczny jak na tym zdjęciu, dostałem od jednego znajomego i za chwilkę Państwu go przedstawię w realu.
Chciałem pokazać Państwu w realu w tej Nokia 2630, którą dostałem od znajomego. Jest to Nokia, która pracowała w sieci Vodafone. <clears throat> Tak. Momencik, może światełko przygaszę, żeby to było ciut lepiej widać. Otworzymy. A nie, kiepsko bez światła. Baterię posiada BL-4BA. Bateria różni się trochę od współczesnych nam, ponieważ posiada w miejscu styków takie wgłębienia, które zachodzą na Takie wystające jakby trzpienie. Karta wyjmowana jest w taki sposób, wyciągana i zakładana. Jak widzimy, nie ma tu nigdzie wejścia na kartę rozszerzenia pamięci, tak jak powiedziano na Wikipedii, z której pozwoliłem sobie zacytować opis tego telefonu. Przy odpaleniu znak Vodafonu. O, proszę bardzo. No i jest zarejestrowany w tej chwili w sieci T-Mobile, Go to Menu i Vodafone Life. Jakieś odnośniki. Ciekawa rzecz. Cieszę się, że trafiła do mnie. No i spróbuję ją w pełni przywrócić do życia. To by było wszystko. Taki krótki, mały materiał o Nokii 2630 typ RM-298. Dziękuję, pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.